Cześć, słuchajcie, dzisiaj mamy czwartego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Jest już po południu. Ja niestety troszeczkę zaspałem od rana, urwanie głowy. I tak, mamy złe wiadomości i mamy dobre wiadomości. Niestety nie zagra u nas zespół Other Side. W każdym bądź razie załatwili nam zespół zastępczy. Zespół nazywa się Helheim. Jeżeli nie pomyliłem nazwy, Helheim, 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 dobra, Helheim. E, grają również muzykę rockową, chyba troszeczkę nawet metalową. E, do tego wielkie pokłony i wielkie podziękowania dla pana Andrzeja Zbyszyńskiego z Kobyłki, który załatwił nam zespół Demilus. Demilus e, gra również muzykę rockową, fajna wokalistka, fajni, fajni muzycy, także dla nich również wielkie pokłony, wielkie pokłony również dla naszych wszystkich wolontariuszy, dla Marcina Zielińskiego, który dzisiaj będzie swoim białym, zwariowanym Mercedesem jeździł. Wielkie podziękowania również dla Łukasza Prykla, który właśnie trzyma kamerę. Oglądajcie, co mamy wam do powiedzenia. Teraz jedziemy do Urzędu Miasta, po Urzędzie Miasta jedziemy do Awi Grafiki, żeby przełożyć termin e, robienia plakatów do Legii Warszawa na Łazienkowską trzy. Już troszeczkę się zacinam, daję znać sobie zmęczenie, e, a później będziemy rozmawiać z panią Ewą Złotowską, która ma nam dać kukiełkę Pszczółki Mai. Pani Ewa Złotowska jest to świetna polska aktorka, która, e, słuchajcie, podkłada głos pod e, kultowy już serial Pszczółka Maja. No i dobra, no i pozdrawiamy najpiękniejsze wszystkie kobiety świata i w ogóle panowie, bierzemy się do roboty. Jak się powinno jeździć ze sztabem Duczki kropka p l WOŚP? Zobacz. Yy, łapiesz kierownicę, odpalasz, jedziesz, wymuszasz wszystkim pierwszeństwo, yy, siedzisz na tyłku Renault Clio i szukasz piosenki. Szukasz piosenki. Piosenek jest wiele, tak? Są najróżniejsze piosenki.
Nossa, nossa, assim você me mata.
Nosa. To jest piosenka. Ja nie wiem, czemu ty jej nie masz w samochodzie jeszcze w ogóle.
Beat it, beat it. Beat it, beat it, beat it, beat it, beat it. Beat it, beat it, beat it, beat it, beat it, beat it. Beat it, beat it, beat it, beat it, beat it, beat it.
Właśnie dostaliśmy od klubu Legia Warszawa zdjęcia do licytacji na naszym finale, na wielkim finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ze mną jest pan Jacek Magiera, który ma do was kilka słów.
Serdecznie zapraszam wszystkich kibiców piłki nożnej, nie tylko do licytacji tych zdjęć piłkarzy Legii. Zapraszam cały Wolomin, abyśmy zebrali jak najwięcej pieniędzy na szczytny cel dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Dobra, słuchajcie, wróciliśmy z Warszawy, wróciliśmy zadowoleni. E, Parę słów na temat tego, kto wystąpi. Imprezę otwiera zespół, który gra covery, czyli zespół Reflex, po nim gra Helheim, czyli troszeczkę ostrzejsze brzmienie. Następni w kolejności będą Demilus, tutaj również e, lekko ostre brzmienie. Później e, zagrają Pędzące Żółwie, czyli latynoamerykańska wolna muzyczka. Później wystąpi nasz przyjaciel, czyli zespół Szaman plus Reakcja, to, będą, to będzie akcent hip-hopowy. A na koniec Gwiazda Wieczoru, czyli zespół Groove Busters. Pora teraz na przerwę obiadową. Mamy jeszcze zaplanowane dwa spotkania wieczorem, o tym dowiecie się w dalszej części filmu. A teraz idziemy na kebaba, bo jest z nami Łukasz Pryki, ale on jest zawsze głodny.
Take me by the tongue and I know you. Kiss me till you're drunk and I'll show you all the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I've got the moves like Jagger. I don't need to try to control you. Look into my
Dlaczego chciałeś zostać wolontariuszem?
Wolontari- wolontariuszem chciałem zostać od dziecka. Zawsze mnie to interesowało, naprawdę. Pomagać dzieciom. Mam takie szczęście, że od urodzenia byłem zdrowy. I właśnie to jest w pewien sposób współczucie tym młodym ludziom, którzy mają takie problemy w tak młodym wieku.
Chciałbyś kogoś pozdrowić?
O tak, właśnie! Pozdrawiam wszystkich tu obecnych, yy, organizatorów imprezy WOŚP. Wojciecha właśnie pozdrawiam także. I pozdrawiam tamtego pana, co tam wszedł, panią i ogólnie wszystkich.
A propos pań, pozdrawiamy wszystkie piękne kobiety już po raz drugi w tym filmiku.
O.
I właśnie czekamy jedną z najpiękniejszych pań niedzielnej imprezy, niedzielnego wieczoru, panią Edytę z zespołu Groove Busters.
Groove Buster!
Zaśpiewajcie coś ich.
This is my destination!
Wojtku, opowiedz nam o zakładzie. Trzeba zachęcić ludzi do zbierania pieniędzy.
Zakład, tak, słuchajcie, w tamtym roku był mały honorowy zakład. Postanowiłem troszeczkę nakręcić naszych wolontariuszy do jeszcze lepszego i jeszcze efektywniejszego zbierania pieniędzy. Zakład oczywiście przekładam na rok dwa tysiące dwunasty. Jeżeli sztab Duczki kropka p l zbierze chociażby jeden grosz więcej niż pięćdziesiąt tysięcy złotych, tych włosów już nie będzie i to nie będzie już w niedzielę po wizycie w telewizji. Także słuchajcie, sprężamy się i przebijamy pięćdziesiąt tysięcy. Jeżeli nie, to musimy chociaż pobić rekord naszego sztabu sprzed roku, czyli ponad trzydzieści pięć tysięcy.
Piotrek też się obecnie na łyso.
Dobra, słuchajcie, jest godzina dziewiętnasta, dzień powoli dobiega końca, jesteśmy w klubie Helios, a ze mną najpiękniejszy gość tego wieczoru.
Witam, witam. <laughs> Aż się, aż się zarumieniłam, wiesz.
Edytko, co się dzieje ósmego stycznia w klubie Helios w Wołominie?
No tak jak widzieliście zapowiedź, gramy tu, gramy, po prostu gramy w tym pięknym lokalu. Rozkręcimy super imprezę o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, tak? Z tego co pamiętam. No i cóż, no i musicie wszyscy przybyć na tą imprezę, bo nie ma innej opcji. Mamy dla was prezenty, mamy dla was em, statuetkę, także no, kochani, zapraszam serdecznie. E, Z duczkami kropka p l bawimy się, tańczymy, śpiewamy i, licy-, i licytujemy. Prawda?
Prawda. Także słuchajcie, szykujcie jak najwięcej pieniędzy i do zobaczenia w niedzielę. Pa, pa.
Także jak było, Wojciechu?
Słuchajcie, no najpiękniejsza kobieta świata i w ogóle jest rewelacyjnie, także e, słuchajcie, mi się już język plącze, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Jedziemy teraz do Radia Azyl, e, tam mamy prawie dwugodzinną e, audycję, no mówię prawie, bo jesteśmy troszeczkę spóźnieni, ale bardzo dziękujemy Radiu Azyl za audycję, a wracając do zespołu Groovebusters, słuchajcie, ja już nie mogę się doczekać niedzielnego występu, będzie na pewno fantastycznie, będzie seksownie, będzie głośno, super i o to chodzi, słuchajcie, mam nadzieję, że zbierzemy jak najwięcej pieniędzy. Piotr się nic nie odzywa, bo jest po prostu w ciężkim szoku, poza tym ma dziewczynę, no i nie może nic skomentować. Piotrek.
No i gramy, i gramy. Gramy.
I tyle, no. Do zobaczenia w niedzielę, cześć.
Ciao.
Ibiza, don't you give me the stars? Don't you give me your love? Don't you give me your heart? Just give me one night in Ibiza, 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 Ibiza.
Dziękujemy Ci bardzo jeszcze raz.
Just give me one night in Ibiza.
Słuchajcie, jesteśmy w Kauflandzie. Bez energetyków nie da rady. Bez energetyków nie da rady. Słuchajcie, mówiliśmy o tym w Radiu Azyl. Właśnie, byliśmy w Radiu Azyl, yy, nagraliśmy całą audycję, także sobie na pewno to niedługo obejrzycie na YouTubie, wrzucimy coś takiego. Razem ze mną był Marcin Zieliński i Piotr Starzyński. Pozdrawiamy wszystkich naszych...
Wojciech Plichta.
Ja, no. I pozdrawiamy wszystkich naszych wolontariuszy. ósmego stycznia. Słuchajcie, jutro zostanie, od jutra zostanie trzy dni do końca finału, także yy, mamy nadzieję, że jutro też będzie owocny dzień. A taki będzie, będzie z nami kamera, będzie z nami aparat, także
Będzie Mercedes.
właśnie, ta biała strzała. I jeszcze raz wielkie podziękowania dla Dorothy, która użyczyła nam Marcina, swojego prywatnego boyfrienda. Pozdrawiamy, buziaczki i na razie.
We gonna rock it that place.